Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jednocześnie na samym początku pragnę przeprosić, że wczoraj się nasze spotkanie nie odbyło. Już zresztą przeprosiłem, prawda, na, na stronie. No wybaczcie, z pewnych względów osobistych, prawda, nie mogłem, prawda, zmiana planów, nie mogłem, nie mogłem, prawda, się z Państwem spotkać. Za to dzisiaj sobie nadrobimy. Nic straconego. Tak, czekam, aż się ktoś z grupy odezwie. No, no czekajmy. Jeszcze nie mamy pierwszych gości. Ola. Ale poczekajmy cierpliwie, poczekajmy. A zaproszeni przybędą na, na grupę. Mam tu dzisiaj kilka spraw. Bardzo ważnych, mniej ważnych, organizacyjnych, które chciałbym z Państwem, dla Państwa poruszyć. Tak. No nie wiem, nie wiem, co się tutaj dzieje, że nikt z Państwa nie, jeszcze się nie zdążył za, zalogować. No ale nic, poczekamy chwileczkę, cierpliwie, cierpliwie. Jak już pierwsza osoba się pojawi, to zaczniemy. No, no nic, może, może jesteście Państwo zajęci, tak? dziewiętnasta godzina. Z pewnością śledzicie wydarzenia. Tak. To może zacznę od tych spraw, od tyłu, od tych zwanych spraw mniej ważnych. No widzę, że puszczają Państwo nerwy, emocje, nerwy. No macie rację, macie rację, no komu by nie puszczały, komu by nie puszczały, kochani. Ale kierujcie je w inną stronę. Prawda? Nie wylewajcie tego wszystkiego na grupie. Na grupie skromniej, chociaż też trzeba, na grupie skromniej, proszę Państwa, idźcie na główną stronę Facebooka, wchodźcie na profile PiSu, na profile posłów. Myślę, że jako tako przecież Państwo się potraficie, jako tako dobrze się potraficie posługiwać, prawda, laptopem, komputerem, telefonem. Wchodźcie na, na ich, kochani, wchodźcie na ich. No i tam dawać jazzu, tam te kamyczki rzucać, proszę Państwa, do tego ogródka. Tak, rzucaj te kamyczki tam do ogródka. No bo jak wy zaczniecie, kochani, Taka, to wylewać tą frustrację, prawda? Zacznie się wylewać tą frustrację yy, na grupie, no to zaczyna się się kłócić między sobą. I to czasem, czasem te yy, państwa kłótnie, nasze kłótnie, przypominają, prawda, dzieci w, w ogródku. To grzechotkę. No to tak nie można, kochani, tak nie można. To nie tędy droga, tak nie można. Tak. To tak nie można, kochani, to, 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 to donikąd to prowadzi, tak. No, przy okazji chciałbym pozdrowić panią Mariolę B. Pani Mariolu, pani wie, o co chodzi. No. Jak pani wie, o co chodzi, to, to nie będę więcej tego tematu poruszał, nie będę tutaj, prawda, o, się tutaj wyszczególniał. Wie pani, o co chodzi. No i do pana Roberta M. Pan Robert dzisiaj zaczął komentowanie, prawda. Myślę, że się dogadaliśmy. Prawda, panie Robercie? Dogadaliśmy się, no. No to super, cieszę się, żeśmy się dogadali, kochanie. O, już jest jedna osoba. No, no to ja się bardzo cieszę, panie Robercie, żeśmy się dogadali. Prawda, i tak trzymać. Pani Mariola również. Tak trzymać, kochani. Tak trzymać. Wierzcie mi, że to nie są jakieś moje, widzicie, fana, fanaberie, wiecie państwo. To nie są moje fanaberie, ale to jest dobro grupy. Za tym przemawia dobro grupy. Prawda? No i oni po prostu mogą podjąć działania. Tak. Oni mogą jakieś takie działania um, vice versa. Oni mogą takie jakieś vice versa działania podjąć, proszę państwa. Także, także, prawda? Jak mówię, moje słowa nie są gołosłowne słowa. Prawda? Ja nie rzucam słów na wiatr, prawda? Ja, ja wiem, co mówię. Wierzcie staremu administratorowi, że ja wiem, co mówię. Prawda? Przenoście to te frustracje, te swoje żale, pretensje. Prawda? Ja też jestem rozżalony. Prawda? I ja je też wylewam, wiecie państwo, no właśnie dokładnie na, na tego, na, tak jak mówiłem, na profilach Prawo i Sprawiedliwość, na, proszę państwa, na, na, na stronie głównej Facebooka, tam też wylewam te swoje frustracje, żale i oczekiwania. Tam ich wylewam, kochani, i, i, i chcę, żebyście wy też tak postępowali. Tak. To będzie bardziej skuteczne, wiecie? Prawda? To będzie bardziej skuteczne. Oni tam bardziej czytają. To jest ta, bardziej jest ta, bardziej jest widoczne, prawda? Główna strona Facebooka, proszę Państwa, czy tego, czy, czy strony posłów, czy proszę Państwa, czy tego, czy, czy strona PiS, Prawo i Sprawiedliwość. To jest, proszę Państwa, bardziej widoczne. To jest bardziej widoczne. Tak, to jest, proszę Państwa, bardziej widoczne, więc proszę tam się to wszystkie, proszę Państwa, swoje frustracje, prawda? Tak.
Proszę Państwa, yy, wiecie, że to już jest, że, to, że tak powiem, o emerytury stażowe, bój to jest nasz ostatni. Tak, jest ostatni, proszę Państwa, bo yy, po wyborach nie będą chcieli z nami gadać. Nie będą chcieli z nami gadać, prawda? Wiecie, wiecie o czym, o czym mówię. Nie będą chcieli z nami gadać, prawda? Będą się cieszyć wygraną, prawda? Swoimi apanażami. Zacznie się rozdawanie, proszę Państwa, dzielenie tego, prawda? Łupów, to tak powiem, o, tak, łupów wyborczych zacznie się dzielenie, prawda? I, prawda, nasze sprawy zejdą, że tak powiem, na plan dalszy. Nie będą, proszę Państwa, widoczne ani brane pod uwagę przede wszystkim. A teraz to oni, proszę Państwa, oczekują naszych głosów i kalkulują, cały czas kalkulują. Czy im się to opłaca, czy im się to nie opłaca. Kalkulują. Prawda? Kalkulatorem w ręku, prawda? Drapiąc się za uchem, kalkulują. Dać, nie dać, dać, nie dać. Opłaci się, nie opłaci się. Przekonać prezesa, nie przekonać. A może prezes sam się przekona? Wczoraj taki rzuciłem, proszę Państwa, komentarzyk, prawda? Na stronie Prawa i Sprawiedliwości. Jesteście pozbawieni instynktu samozachowawczego? <laughs> No bo jak to można inaczej, prawda, określić? No pozbawieni jesteście rządzący instynktu samozachowawczego. Prawda? Nie można tego inaczej nazwać, prawda? Pozbawieni jesteście. Skoro mierzi was i za nic macie czterysta tysięcy potencjalnych głosów, o rodzinie nie wspomnę. O rodzinie nie wspomnę, bo przecież rodzina to wiecie, że to jest jedność. Jak zagłosuje mąż, tak zagłosuje żona. Tak zagłosują dzieci jego. Prawda? Bo wszyscy na to liczą. Proszę Państwa, bo wszyscy na to liczą. Także, także, proszę Państwa, pozbawieni są instynktu zachowawczego. Chociaż od czasu do czasu, proszę Państwa, ten instynkt się częściowo uwypukla. Prawda, tak. Prawda, pieniążków nie było na tą, prawda, emeryturę, a to młódki, a jednak się znalazło. Znalazło się, znalazło się, proszę Państwa, znalazło się. Znalazło, tak, tak. Znalazło się, proszę Państwa. Więc teraz, tak jak Wam mówię, kochani, i powtarzam po, po, po raz setny, prawda, bój to nasz jest ostatni. Jak się skończy? Nie wiem, prawda, i wy też nie wiecie, prawda, ale nie możemy, proszę Państwa, że tak powiem, usiąść na laurach, na czterech literach, prawda, i nic nie robić. Tak. Prawda. To nie znaczy, proszę Państwa, żebyśmy się kłócili, prawda, a już się zaczynacie kłócić. Już się zaczynacie kłócić, prawda. Już kalkulujecie, już się wam też się kalkulator otwiera, proszę Państwa, co niektórym otwiera się kalkulator. Bo Prawda, pomostówki wejdą, tak, wejdą pomostówki, prawda, a ja się na tą pomostówkę nie załapię, no bo ja nie byłem w warunkach szkodliwych, prawda, dupie mam, prawda, pomostówki, ja chcę stażowej, prawda. Już się taki kalkulator włącza i, prawda, próbujecie się kłócić. Innym znowuż bardzo zależy na tych pomostówkach, bo wiedzą, że się na nie załapią, prawda? Prawda? No i tutaj się zaczynają spory. Nie kłóćcie się, nie kłóćcie się. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Nie kłóćcie się. A może właśnie rządzącym, prawda? Może, na pewno rządzącym zawsze zależy, prawda, na skłóceniu. Skłóconymi się łatwiej rządzi. Skłóconymi się łatwiej, kochani, rządzi. Więc może im na tym skłóceniu zależy. Więc nie dajmy się kłócić. Nie dajmy się kłócić, kochani. Nie dajmy się pod żadnym pozorem kłócić. Tak. Nie dajmy się kłócić. Czy te emerytury pomostowe jeszcze wejdą? Czy tylko to jest to obiecanka? Pożyjem, uwidzim. Jak Sowieci mówią? Pożyjem, uwidzim. No. Dokładnie, to także, proszę Państwa, nie kłóćcie się. No i rzucać te kamyczki, kochani, rzucać te kamyczki do, do tego, do tego ogródka. Prawda? Niech sobie nie myślą. Prawda? Niech sobie nie myślą. Zobaczcie, jak rozdmuchaliśmy, prawda, temat. To jest sześć lat ciężkiej mojej pracy. I wielu z was. Może nie wszystkich. Niektórzy przyłączyli rok temu, dwa lata temu, trzy lata temu, miesiąc temu, tydzień. No ale to jest, proszę Państwa, to, że o tym się mówi, to, że to jest widoczne, to, że stało się to tematem, to jest wyraz naszej ciężkiej pracy. Nasze cztery tysiące trzysta ludzi tutaj. To jest owoc naszej ciężkiej pracy. Prawda? Więc nie możemy się teraz poddawać, kapitulować. Emerytury stażowe, powtarzam, też są ważne. Też są ważne. Prawda? Pomału, metodą pomału. Prawda? Obiecali, prawda, pomostowe, przyglądają się sondażom, przyglądają się, jak reagujemy. Takie będą, proszę Państwa, te emerytury stażowe, jak reagujemy. Prawda? Tak. Jak reagujemy. Jak tak tych przysłowiowych kamyczków rzucamy, rzucamy, rzucamy. Takie one będą. Jak nie będzie, to będzie. Wiecie co. No, nie chcę brzydko mówić, tak. Dobra, proszę Państwa. Dobrze, proszę Państwa. Świetnie, cieszę się. Jesteście naprawdę grupą mobilną. Prawda? Ja nie wiem, prawda, nie, nie, nie znam sondażów, prawda, Facebooka, ale z pewnością jesteśmy jedną z najbardziej aktywnych grup na Facebooku, kochani.
No, z pewnością chodzicie, prawda, po, tego, po, po, po internecie, po innych grupach. Zobaczcie, po ile inne grupy liczą. Zobaczcie, po ile, po ile in, inne grupy. Jest taka grupa i tak wygramy. To jest grupa, proszę Państwa, to jest grupa, proszę Państwa, yy, członków Solidarności. No i ileż oni tam tych osób mają? <laughs> Zobaczcie, widzicie? Zerknijcie z ciekawości na tych grup, prawda? Jak na sześćset tysięcy członków, no to sorry bardzo, malutka ta grupa. Dobrze, proszę Państwa, przejdę jeszcze do, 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 do tego, do, do poszczególnych komentarzy, no, pro, tych post, postów, jakie zamieściliście Państwo. O, no i tutaj właśnie się, tak, Mariola Wilska, droga otwarta, idę dalej. Bardzo dobrze, Pani Mariolu, bardzo dobrze. Tak, no i tutaj, tutaj się Pan um, uwidocznił Pan Robert, Pan Robert M się u, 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 wypuklił. Zaczął, wdał się w dyskusję z panem, z panem Tadeuszem, naszym moderatorem, wdał się. Panie Robercie, kochany, yy, proszę uszanować, prawda, pana Tadeusza, naszego moderatora. Wie pan, proszę, proszę, proszę uszanować, prawda, to nie jest ktoś taki, wie pan, prawda, przypadkowy na tej grupie. Proszę go uszanować, prawda, nie, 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 nie próbować tutaj, wie pan, tyle co pan Tadeusz włożył na tą grupę, to naprawdę mało kto. I to mądrych rzeczy. To jest bardzo mądry, inteligentny człowiek. No tak. I dlatego się z panem nie wdało w dyskusję, wie pan? Dlatego się nie wdało z panem w dyskusję. Prawda? On z pewnością przeszedł taką samą szkołę jak, jak ja, jak ja, prawda, u mojej mamy. Mama zawsze mówiła, prawda, synu, mądrzejszy ustępuje głupszemu. Tak. Dokładnie. No to jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Pan, pani Renatka Iskrzycka, wel Józef. Jak obiecał, to zrobi. O tak. Tym samym prezes PiS wraca do składu Rady Ministrów po roku. Dziękuję za ponowne wstąpienie do rządu, powiedział prezydent. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I tutaj jest komentarz. My również obiecujemy, że podziękujemy prezesowi w najbliższych wyborach. Brawo, brawo. Oczywiście, że podziękujemy. W jakiej formie podziękujemy, to tylko zależy od samego prezesa. Panie prezesie, podziękujemy na pewno. Nie zapomnijmy, podziękujemy. A w jakiej formie? Takiej, jak sobie pan zasłużysz na to, kochany prezesie. <laughs> Tak. Dobra, jedziemy dalej.
Tak, Jerzy Sawicki. Nisko upadłeś, tańczysz jak ci zagrają. A kiedy mówią skacz, pytasz jak wysoko. O! Tak. I tutaj mamy następnie, proszę Państwa, post pani Ewy, moderatorki. A potem się Duda dziwi, że go wszyscy mają za przystawkę PiSu. Pani Ewo, prawda, jak zapracujesz, tak masz. No jak zapracujesz, tak masz, no. No, jak zapracujesz, tak masz. Inaczej by to wszystko wyglądało, proszę Państwa, inaczej by to wyglądało, gdyby nie ta, że tak powiem, polityka za... Już nie będę kończył. No to by inaczej wyglądało. Ona się wszędzie wkrada, wszystkich korumpuje, proszę Państwa, kształtuje, korumpuje, prawda? Do związków zawodowych również. I ta polityka, proszę Państwa, i z lewa, i z prawa, wszędzie polityka. No. Gdzie by to uciec od tej polityki, co? Na wyspę? Macie jakiś pomysł? <laughs> Gdzie uciec od polityki? Tak. No ale już rzeczywiście co niektórzy przeginają. Tak. Tak. No, mogą mieć godne życie w kopalni Wieliczka. Panie Duda, dużo bym dyskutował na ten temat. A najlepiej jak się górnicy sami wypowiedzą. I znowuż, prawda, pani Skrzycki. Według nieoficjalnych informacji PiS przygotowuje ustawę o emeryturach zależnych od przepracowanego okresu tak zwanych emerytur stażowych. Tak. No chcą tam skupnąć trochę, prawda? Szkoły nie policzą, wojska nie policzą, prawda? Wojska nie policzą. Chodzi o to, żeby jak najmniej ludzi miało ten czterdzieści lat pracy, a kobiety trzydzieści pięć, proszę Państwa, po to, żeby, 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 żeby jak najmniej ludzi skorzystało. No i znowu się powtarza, prawda, motto mojej mamy, jak nie wiesz, o co chodzi, prawda, to o pieniądze chodzi, tak. No mają, mają plan, tak. Tak. No i tutaj mamy nadal moderatora Jacka naszego, tak. N P S Stażowicze. No, za tym stoi pan, pan, proszę Państwa, nasz moderator Jacek zawsze. Pamiętajcie, tak. No i tutaj jest moje poprzednie spotkanie sprzed dwóch dni. Aha, proszę Państwa, zapomniałbym o najważniejszym, no jak już przy tym jesteśmy. Słuchajcie, yy, bardzo wielu z Was, i mnie również, przyznam szczerze, mnie również, zastanawiał, prawda, yy, jeden fakt dotyczący tych emerytur pomostowych. A mianowicie, jak one będą liczone.
Prawda, bo tutaj, prawda, mieliśmy taki post, prawda, właściwie y, to y, była transmisja y, z T V P, prawda, tam taki mądry redaktor, redaktorzyna wyszedł, prawda, no i tłumaczy, co to są te emerytury pomostowe, jak one będą liczone, uwaga, tak, proszę Państwa, no i on mówi od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do dwa tysiące ósmego roku. No bo po dwa tysiące ósmym już, proszę Państwa, zasłona opadła i tak, żadnych, prawda, składek nie odprowadzamy na fundusz emerytur pomostowych, bo rząd ustawą po-, pozwolił na to i żadnych warunków szkodliwych nie ma. Wszystko jest cacy, wszystko jest, prawda, yy, perfumami usiane. No tak, tak. I oni tego nie będą likwidować. No to wtedy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego do dwa tysiące ósmego to jest dziewięć lat. A chcą minimum piętnaście. No to i ja się zacząłem zastanawiać, mówię, co to? To prosta matematyka. To jest dziewięć lat, a nie piętnaście. No, ale wracając do tego redaktorzyny, który tam w tym y, T V P się produkował, info, produkował się, no to nie nadmienił, że przed dziewięćdziesiątym dziewiątym praca w warunkach szkodliwych też będzie zaliczana. Kochani, czyli osoby urodzone po tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, jeśli skończyły, prawda, sześćdziesiąt lat, to nieważne kiedy zaczęły, prawda, pracę w warunkach szkodliwych. Grunt, żeby miały piętnaście lat do dwa tysiące ósmego roku. Bo tego nie będą ruszać. To jest wygaszanie, tego nie będą ruszać, proszę Państwa, prawda, tylko pozwolą sobie to zsumować. I wtedy, prawda, dopiero jest szansa, że, prawda, jakiś tam procent, proszę Państwa, z nas potencjalnych stażowiczów rzeczywiście ten wiek piętnastu lat osiągnie. Oto. Rzeczywiście osiągnie ten wiek. No i tu już się sprawa wyjaśniła. Prawda? I tutaj, i tutaj, proszę Państwa, z pomocą przyszedł O P Z Z, właściwie wiceprzewodniczący O P Z Z, pan Sebastian Koćwin, który tą sprawę wyjaśnił nam. Wyjaśnił nam tą sprawę. Ja osobiście, proszę Państwa, nawet pisałem do senatorów w tej sprawie. No ja jeszcze nie dostałem odpowiedzi, ale tutaj yy, widziałem, widziałem komentarz, że otrzymali Państwo odpowiedź. Otrzymali Państwo odpowiedź. Bodajże tak od senatora Koniecznego otrzymali odpowiedź, że się sprawie przyjrzy. Prawda? Musi zbadać, przyjrzeć się, no oczywiście. Panie senatorze, oczywiście, że musi pan się zapoznać, jak to wygląda i, i się przyjrzeć sprawie. No więc w ten sposób, proszę Państwa, to wygląda. Tak. I słuchajcie Państwo, no yy, następna sprawa. Yy, proszę Państwa, to już mówiłem o tym kłóceniu się. Nie kłóćcie się, tak, pamiętajcie o tym. Prawda? Gdzie dwóch się bije, to trzeci skorzysta. A chyba nam nie o to chodzi. Proszę Państwa, teraz tak, tutaj będę miał prośbę do, do tych, do, yy, do tych Państwa moich yy, moderatorów. Szanowni, kochani moderatorzy, W miarę możliwości, ja rozumiem, każdy ma pracę, każdy ma pracę, prawda? Każdy ma obowiązki, rodzinę, inne sprawy, nie siedzi godzinami na, na, na grupie na Facebooku. Ale jeśli zauważycie, prawda, zauważycie kłótnie, prowokacje, kłótnie, prawda, no to spróbujcie to jakoś zadziałać. Tak jak ja dzisiaj zrobiłem. Prawda? Po dżentelmeńsku, dyskretnie i, prawda, udało mi się kłótnię zażegnać. Udało mi się kłótnię zażegnać. Nie można się biernie przyglądać, prawda, jak ludziom puszczają emocje, jak się kłócą, a jak ktoś już na siłę się nie podporządkuje, prawda, zwróciwszy uwagę mu, żeby się ogarnął, jak się nie ogarnie, no to tego pana, proszę Państwa, że tak powiem, out. Że tego pana, że tak powiem, out. Są różne formy autu. Są różne formy autu, wy jako moderatorzy wiecie, jakie te formy są autu. Prawda, zrobić z takim panem out. Nie może tak być, żeby się, prawda, tutaj, prawda, jeden skłócał wszystkich. Stawajcie w obronie, prawda, siebie, naszych członków, prawda, jak zauważycie, że ktoś jest hejtowany, prawda, ale też nie pozwólmy tego, że, że, żeby ktoś, prawda, siał zamęt, kłótnie, wszczynał. Ja wiem, że stajecie, nawzajem się bronicie, ja to widzę. Prawda, obserwuję i widzę i bardzo dobra, bardzo dobra cecha, bo i o to też chodziło. Prawda, mówiłem to na poprzednim spotkaniu. Ale proszę Państwa, nie przyglądajmy się biernie. I tutaj, prawda, mogą zadziałać yy, moderatorzy, ale też, proszę Państwa, ja już też, też mówiłem, jeśli uważacie, że ktoś, prawda, na przykład obraża Was, prawda, zachowuje się nie tak, nie szanuje zasad grupy, zgłaszajcie to. Jest taka możliwość, proszę Państwa, zgłosić post. Ja to zobaczę zaraz. Zobaczą to moderatorzy i się sprawie przyjrzymy. I rozpatrzymy sprawę. Krótko. Zgłoś komentarz. Jest, jest, proszę Państwa, taka opcja. Zgłoś komentarz. Trzeba to zgłaszać. Bo może ja, może, prawda, yy, moderatorzy nie zauważą tego. Ale to trzeba zgłaszać, proszę Państwa, i nie może być takich rzeczy. No i tak jak już mówiłem na początku, prawda, przyglądają się nam, przyglądają się nam tutaj. Takie, proszę Państwa, że tak powiem, niehamowanie emocji może, może nam zaszkodzić. I tej osobie, która to robi, i nam może zaszkodzić, a przecież nie o to chodzi, kochani. No widzę, że na tym będę kończył już, proszę Państwa. Na dzisiaj trochę się rozgadałem. Z pewnością obejrzycie sobie mój filmik, prawda, w dowolnym, do, dostępnym przez Państwa czasie. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia miłego.